Lawrence Ennali opuszcza GórnikZabrze. Lech Poznań ściąga nowego środkowego obrońcę. Czas na najnowszy odcinek poświęcony transferom w Ekstraklasie. Cześć, dzień dobry, witam serdecznie. Kanał trzysta sześćdziesiąt pięć dni o piłce, przy mikrofonie Piotr Rzepecki. Witam Was w no, najlepszej serii na świecie, a więc transfery Ekstraklasy. Warto pogadać o dwóch dużych bombach, bowiem dziś kolejno GórnikZabrze, a także Kolejorz. Te kluby ogłosiły dwa ciekawe transferowe historie. Przede wszystkim odejście jednego z czołowych piłkarzy Ekstraklasy. Myślę, że tak śmiało można Ennaliego nazwać. Jednocześnie w końcu pierwszy ruch Lecha Poznań. Nawet nie zdajecie sobie sprawy, jak jestem szczęśliwy z tego powodu, bo już no, dawno miałem zamiar nagrać taki materiał dotyczący transferów Lecha Poznań, natomiast cały czas była cisza przy Bułgarskiej, no i dziś w końcu się to zmaterializowało. Żeby zacząć jednak po kolei, myślę, że przede wszystkim możemy sobie pomówić o Górniku Zabrze, bo to nie jest tylko Lawrence Ennali, to jest generalnie ciekawa polityka transferowa klubu z Roosevelta tego lata i myślę, że też czas na takie podsumowania tego, co dzieje się w Górniku. Kolejne kilka minut poświęcimy na dyskusji właśnie na temat Lecha Poznań, natomiast zacznijmy sobie właśnie od zespołu Górnika Zabrze. Przede wszystkim Lawrence Ennali, myślę, że śmiało można powiedzieć, że to jest jeden z gwiazdorów Ekstraklasy, piłkarz, który wyglądał świetnie w minionym sezonie, zresztą te liczby Ennaliego to potwierdzają. Tamten sezon w jego wykonaniu naprawdę niezły, strzelił łącznie na poziomie Ekstraklasy pięć bramek, dołożył dwie asysty, do tego też dwa trafienia w meczu pucharowym z Gieksą Katowice. Słowem jeden z wielu zawodników, który no niestety opuszcza Ekstraklasę. Mam tutaj na myśli takich gwiazdorów pełną gębą, między innymi Josue, który odszedł z Legii Warszawa, Erik Exposito, który po tym wicemistrzostwie i po tym jak sięgnął po tytuł Króla Strzelców pożegnał się ze Śląskiem Wrocław, czy też Vladan Kovačević z Rakowa Częstochowa. Myślę, że śmiało możemy powiedzieć, że wielu gwiazdorów naszą ligę opuściło. Czy jestem zdziwiony, że Ennali odchodzi? Raczej nie. Czy jestem smutny? No być może trochę, bo był to jeden z moich ulubionych zawodników, natomiast też, żeby się ten chłopak rozwijał, było naturalne, że Górnika opuści i też klub z Roosevelta, no nie chcę powiedzieć, że deklarował, że dawał takie jasne sygnały, że prędzej czy później odejdzie, natomiast wydawało się to nieuniknione, że po świetnym roku właśnie w klubie z Zabrza ten chłopak drużynę opuści. Jego nowym klubem, bo jeszcze nie znamy oficjalnego jakby stanowiska Górnika i też no, ten transfer jakby jest cały czas w trakcie. Górnik tylko ogłosił, że Ennali opuścił obóz przygotowawczy i wkrótce sparafuje swoją umowę z nowym pracodawcą. Natomiast Piotr Koźmiński z portalu W P Sportowy Fakt odsłania kulisy, bowiem nowym pracodawcą Ennaliego jest klub z amerykańskiej M L S Houston Dynamo, którego możemy chociażby kojarzyć z tego, że gra w nim już jeden zawodnik, którego pamiętamy z Ekstraklasy, a więc Sebastian Kowalczyk, którego doskonale pamiętają kibice Pogoni. Kwota tego transferu to jest blisko trzy miliony euro, patrząc i przeliczając na złotówki, to jest blisko dziesięć milionów złotych. Także ze strony finansowej myślę, że to jest ruch Górnika kapitalny, bowiem Ennali został sprowadzony przed rokiem do Górnika z trzeciej ligi, gdzie też nie wykręcał jakichś świetnych liczb, natomiast dyrektor sportowy, a więc Lukas Podolski, coś w nim dojrzał, ściągnął go do klubu, klub na nim zarobił i też myślę, że takiej być może najmniej ważnej, ale też istotnej i patrząc szerzej Perspektywy. Ennali może być takim drogowskazem dla kolejnych zawodników, którzy będą wybierać właśnie Górnik jako swój nowy klub, że zagrasz tam rundę, dwie, trzy, wypromujesz się, klub na tobie zarobi, a ty zrobisz kolejny krok w karierze, trafiając do mocniejszej ligi, do ciekawszej drużyny. Żeby jednak kompleksowo sobie spojrzeć na zespół Górnika Zabrze, oto podsumowanie transferów drużyn trenera Jana Urbana. Tak to wygląda, jeżeli chodzi o zawodników, którzy przyszli, a także którzy odeszli tego lata właśnie z Górnika. Jak w tej chwili widzicie, kolumna po lewej stronie, a więc nowe twarze, to jest przede wszystkim Patryk Hellebrand, piłkarz, który trafił właśnie do Górnika z czeskich Budziejowic, środkowy pomocnik ofensywny. Jest także Josema, którego pamiętamy z ruchu Chorzów, Filip Majchrowicz, który najpewniej będzie nową jedynką, to zobaczymy, jak będzie wyglądała ta rywalizacja na linii Majchrowicz-Szromnik. Inną nową twarzą jest Manu Sanchez, a więc też bardzo ciekawy prawy obrońca z hiszpańskiej ligi, Luka Zachowicz, Aleksander Buksa i Lukas Ambros. To jest nowy tercet ofensywny, zobaczymy też, jak sobie poukłada to wszystko Jan Urban, natomiast na papierze te transfery naprawdę wyglądają fajnie i tutaj muszę się powtórzyć, moim zdaniem, patrząc na wszystkie zespoły z Ekstraklasy, Górnik dokonuje najciekawszych, najciekawszych wzmocnień. Jeżeli już można pochwalić, chociaż wiadomo, że to jest dosyć ryzykowne, no to pochwalę Górnika naprawdę za najciekawsze okno dotychczas, a więc patrząc na wszystkie kluby, to myślę, że zdecydowanie najciekawsze transfery, najbardziej obiecujące, natomiast no wiadomo, jak to jest z transferami, trzeba oceniać w momencie dokonywania, a także jakiś czas później, czy ci zawodnicy odpalą, czy to się okażą hity transferowe, czy też transferowe flopy. Natomiast jeżeli chodzi o tych zawodników, których już w Górniku nie ma, to jest przede wszystkim Daniel Bielica, który trafił do Ligi Holenderskiej, Michal Siplak, który zasilił Puszczę Niepołomice, nie ma także Kostasa, który odszedł do Ligi Greckiej, Dani Pacheco, Borys Sekulić, tym zawodnikom podziękowano, wygasły ich kontrakty z Górnikiem, Sebastian Musieli, który już strzela w sparingach Śląska Wrocław, Mateusz Chmarek, który zasilił Ruch Chorzów, Adrian Kapralik, który wrócił z wypożyczenia, podobnie zresztą jak Szymon Czyż, kontuzjowany pomocnik, który również wrócił z wypożyczenia do Rakowa Częstochowa. Zobaczymy oczywiście, o co będzie grał Górnik. Myślę, że to jest najbardziej kluczowe pytanie. Pamiętam miniony sezon i kapitalny początek rundy wiosennej, kiedy wydawało się, że Górnik dotknie pucharów, natomiast finalnie nie wiem, czy nie wytrzymano presji, ale później pamiętamy serię gorszych wyników, potknięcia się między innymi Stal Mielec, Puszcza Niepołomice i finalnie Górnik uplasował się mimo wszystko wysoko, natomiast no, te apetyty w pewnym momencie były naprawdę duże, bo Górnik włączył się do walki o puchar. Natomiast jeżeli chodzi o Lecha Poznań, bo to też jest ciekawa dyskusja, mówiłem wcześniej o tym, że Kolejorz jest taki bardzo, powiedziałem, spokojny, asekurancki i właściwie chyba tylko włodarze klubu wiedzą, z czego wynikała ta cisza transferowa. Dziś klub z Wielkopolski ogłosił, że wkrótce nowym piłkarzem Lecha będzie Olex Douglas, to jest nowy środkowy obrońca, który obecnie przebywa w Lechu na testach, natomiast wkrótce ma podpisać się z Lechem nową umowę. Chodzi o zawodnika, który występuje w zespole z Szwecji. To jest aktualnie ostatnia ekipa, Västerås, natomiast wydaje się przynajmniej na papierze, że to będzie fajne wzmocnienie dwudziestodwulatek, który ma ambicje, żeby grać gdzieś wyżej. Myślę, że też ten rynek, rynek szwedzki no jest nieźle eksplorowany przez Lecha, zresztą ta kolonia szwedzka też się powiększa w Kolejorzu, bo to jest przede wszystkim kapitan Mikael Ishak. Jest też kilku innych zawodników, jak Dagelstråle, jak Jesper Karlström czy Elias Andersson. Natomiast ja też to powiedziałem wcześniej przy okazji tego materiału z plotkami transferowymi, bo to też nie jest tak, że Douglas to jest grom z jasnego nieba, jakby kibice oczekiwali tego transferu i były już takie spekulacje medialne, że ten zawodnik dołączy do drużyny trenera Nielsa Frederiksena. Natomiast no pytanie, czy właśnie formacja obronna to jest gdzieś taka najbardziej paląca formacja, czy tutaj potrzeba faktycznie wzmocnienia już, bo jak sobie popatrzymy po nazwiskach, no to jest przede wszystkim Bartosz Salamon, jest Antonio Milic, Michał Blazic czy Filip Dagerstål. Natomiast też są takie pogłoski medialne, że być może Blazic pożegna się tego lata z Lechem. Też nie przychodzę do Was z konkretem, nie chcę jakby tutaj siać fermentu, natomiast pojawiły się takie pogłoski, że być może po tym roku pobycie ten zawodnik opuści Lecha i trafi za granicę. Natomiast fakt są taki, że cały czas kibice czekają na jakieś nowe twarze, być może ten nowy piłkarz, Douglas, to będzie taki pierwszy klocek domina i wkrótce tutaj będzie naprawdę jakaś gigantyczna nawałnica transferowa. Wiadomo, że Lech będzie walczył o te najwyższe cele, być może mistrzostwo, być może puchary, natomiast no chyba by tylko ślepy nie zauważył, że ta kadra jest za wąska. A druga sprawa to są pewnie odejścia, bo wydaje mi się, że wkrótce Lech opuści Kristoffer Velde bądź Filip Marchwiński, a kto wie, być może ta dwójka, natomiast z tego, co też słyszałem, no na razie takich konkretnych ofert nie ma, więc ci zawodnicy cały czas są w Lechu i na razie trener Lecha, więc Niels Frederiksen ma taką kadrę, a nie inną. No i pytanie właśnie, czy ktoś jeszcze do tego klubu przyjdzie, czy ktoś tę drużynę opuści. Dajcie znać, co myślicie o tych transferach, czy jesteście tak samo smutni jak ja, kiedy słyszycie, że Ennali z klubu z Zabrza odchodzi. Natomiast no też taka jest piłka i siłą rzeczy no Górnik to pewnie też nie jest najatrakcyjniejsze miejsce do grania, zwłaszcza dla młodego zawodnika, który chce się rozwijać, który chce zrobić kolejny krok w karierze. Z drugiej strony będziemy patrzyli w kierunku Lecha Poznań i jak coś tutaj się więcej pojawi, jeżeli będzie więcej konkretów, to też przygotuję taki materiał kompleksowy dotyczący klubu z Poznania. Kanał trzysta sześćdziesiąt pięć dni o piłce. Wielkie dzięki za dzisiaj. Dajcie koniecznie znać, co myślicie na temat transferów w Ekstraklasie. Koniecznie podzielcie się swoją opinią na dole. Zachęcam też oczywiście do kciuków w górze pod filmem. Dzięki, pozdrawiam i do zobaczenia.